Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. A dzisiaj chciałem wam pokazać stronkę my-csgo.net, gdzie otworzę sobie kilka skrzyneczek i ogólnie pokażę wam, jak działa ta stronka. Na samym początku chciałbym was zaprosić do użycia mojego kodu MATHEO, który daje wam 25% bonusu przy złożonym depozycie na stronie. Ok, myślę, że możemy zacząć otwieranie skrzynek. Co tutaj mamy za informację? Otrzymałeś... Jest to jedynie jakieś zabezpieczenie przed oszustami. Oczywiście nie akceptujemy żadnych zaproszeń ani nie pobieramy żadnych nielegalnych oprogramowań. Ok. Mamy jakieś asimowy tutaj do wydropienia w tej skrzyneczce. Myślę, że 4 spróbujemy otworzyć naraz. 3,16 dolara. I zobaczmy, co nam wyleci. Ok, kręci, kręci i... No w sumie nic ciekawego. Dwa skauty. No niestety z tej skrzynki jestem na minus. Dobra, zmieńmy teraz skrzyneczkę. Spróbujemy otworzyć coś innego. Ten City Case wygląda całkiem spoko. 42 centy. Otworzymy kilka naraz. A dokładnie 5, 2 dolary. I zobaczmy. Możemy wydropić Meduzę, USP Kill Confirmed i M4 Hot Rod. No ale niestety nie dostaniemy nic z tych skinów. Wyleciały nam jakieś skiny warte kilka centów. No dobra, skoro było City Case, to teraz będzie T-Case. Zobaczmy, może ta skrzynka będzie dla nas bardziej szczęśliwsza. 5 naraz, tak jak w poprzedniej. Oj, tutaj Dragon Lory przelatują. Zobaczmy, co mamy. Oj, blisko był Dragon Lore, ale szczerze mówiąc, nawet nie łudziłem się, że mi to wypadnie, bo te szanse są na pewno znikome. Okej, sprzedajemy to i idziemy do kolejnej skrzynki. Może teraz spróbujemy otworzyć jakąś droższą. Spróbujemy tą najpopularniejszą, 4,59. Dwie kostki nawet są do wydropienia, zobaczmy. Otworzymy również 4 na raz. O, i za tą skrzynkę dostaniemy również punkty. Zobaczmy, co tutaj wleci. Koski przelatują. O, tutaj teraz Good Knife przyleciał. No, dostaliśmy Atomic Alloy. No, 12 dolarków za te 4 skiny. Łącznie zapłaciliśmy 18, więc jesteśmy na niewielkim minusie. Dobra, spróbujmy teraz jeszcze innej skrzyneczki. Tym razem od 5 do 15 dolków. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Ta skrzynka z tymi kałaszkami. A nie, to jest jakaś bitwa, dobra. To dołączmy w takim razie. W bitwach chodzi o to, kto wydropi droższego skina, ten wygrywa bitwę i zgarnia drop przeciwnika, ale nie jestem pewny. No i kto tutaj wydropił droższego skina? No chyba on, no 7,37 do 4,97. No, spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda.
Co tutaj mamy? O, grafit dojdzie, nie. Pit Viper, ale on trafił siatkę safari, więc wygraliśmy. Dobra. Zobaczmy teraz jeszcze jakąś inną skrzyneczkę. Może tym razem te najdroższe. Co ciekawego tutaj mamy? Ta skrzynka za 25 dolków. Zobaczmy, co w niej jest. No w niej już są całkiem ciekawe skiny. Otwórzmy dwie takie, bo jednak są trochę kosztowne. No i zobaczmy, co nam tutaj wyleci. No tutaj rycerz przeleciał. No trafiamy AK-47 Cartel i M4 Neo Noir. 53 dolki, całkiem spoko. Spróbujmy jeszcze raz, myślę, otworzyć tę skrzynkę. Również dwie. Również za tą skrzynkę dostajemy punkty bonusowe, już mamy ich 0,59. A teraz zobaczmy, co wyleci. I mamy M4 Desolate Space i Desert Eagle Cannon. No całkiem spoko. Dobra, spróbuję teraz zrobić jakiś kontrakt. Zobaczmy, na jakiej zasadzie to działa. Muszę dodać co najmniej 3 przedmioty. Dobra. Więc może na początek dajmy tego kałaszka. To M4 na drugim miejscu. No i również tę M4. Otrzymasz równowartość przedmiotów od 21 do 336 dolarów. Dobra, spróbujmy. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego wleci. I co trafiamy? No niestety M4 Neo Noir 36 dolków. Otworzę jeszcze sobie tę skrzyneczkę z tym kałaszkiem, bo wcześniej nas przekierowało do bitwy i niestety jej nie otworzyliśmy. 3 na raz, myślę, że będzie spoko. Skrzynka z punktami również. Zobaczmy, same czerwone skiny. No musi teraz coś wypaść dobrego. I co dostajemy? No, Meduza przeleciała. Desert Strike, Man of War. No dolarek na plus, zawsze spoko w sumie. Dobra, sprzedajemy. Na sam koniec otworzymy sobie jakieś droższe skrzyneczki. No, tę z koskami zostawimy sobie na sam koniec za 120 dolków. Spróbujmy tą All In za 32, 3 AWP, jedna M4 Howl. Jedna myślę, że wystarczy i zobaczmy, co nam wyleci. Kręci, kręci. No i niestety AWP Sunny Leo. 4,76 dolka. No i tak jak mówiłem, że na sam koniec otworzymy sobie skrzynkę z koskami. 120 dolków, także lecimy z tematem.
No złego skina tutaj przynajmniej nie trafimy. Dobra, spróbujmy. Również skrzynka z punktami. I co nam tutaj wyleci? Karambity przeleciały. No, będzie ta M9? Jest, M9 Bayonet. Spoko, 15 dolarów na plus. Więc myślę, że nie najgorzej, co? Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A jeszcze Wam na koniec przypomnę, że z kodem MATHEO macie 25% bonusu przy składanym depozycie na stronie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.